W kubku mieszamy ze sobą białko, miód, cynamon, proszek do pieczenia i mąkę owsianą. Następnie dodajemy banany i wsadzamy do mikrofali na 90 sekund. Czy otrzymamy pyszną bananową muffinkę? Sprawdźmy. No dobrze, to zaczynamy od jaja, a w zasadzie od białka. To złapmy sobie żółtko, jak profesjonalista. O, cyk. Dobrze. Dalej miód. Dwie łyżeczki. Pół łyżeczki cynamona, pół łyżeczki proszku do pieczenia i mąka owsiana. Dobra, wymieszane. Teraz banana. Gotowe. Tak się prezentuje nasza muffinka. I teraz do mikrofali na 90 sekund wkładamy. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Oto paciaja. Co to znowu za wynalazki z kubka? Oj, ale sucho. No generalnie to wrażenia są średnie. Słodkie, cynamonowe, to na plus, ale że takie suche. No konsystencja nie ta.